Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Czas na akcesoria dla Samsunga Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra. Na pierwszy ogień Speck Presidio dwa Grip, czyli mocny, wytrzymały case, co potrafi i jak wygląda. Chwila o nim. Co możemy się dowiedzieć z pudełka? Na pewno to, że teoretycznie wytrzyma nam upadek z dwóch, z czterech metrów tak naprawdę. No cóż, jestem ciekaw, jak to testują. Kiedyś, kurczę, musiałbym jakiegoś telefona wziąć naprawdę do testów i go pozrzucać i zobaczyć, jak to realnie wszystko wytrzymuje, albo mieć kilka takich samych i na różne powierzchnie, żeby sobie spadały. Może byłoby to fajne. Na pewno też fajna sprawa, że ma ochronę, jeżeli chodzi o bakterie, microban, czy jak to tak nazwać, czyli teoretycznie materiał, z którego jest stworzony, powoduje to, że bakteryjkom mówimy papa. Może już teraz, wiecie, wirusy, te sprawy, bakterie to już może nie tak na topie, ale myślę, że spoko na telefonach, wiadomo, nie da się ukryć, jest największy, mówiąc brzydko, syf, jeżeli chodzi o urządzenia, które najczęściej dotykamy, więc ma to na pewno jakiś plusik. No ale dobra, reszta za chwilę. Fajnie się otwiera, bo się wszystko wysuwa. Mamy case, który jest w tym kolorze aktualnie szarym. Co o nim? Jak wygląda, co jest, jeżeli chodzi o fajne funkcje, które są w nim. Na pewno fajna faktura, fajne też tutaj rozłożenie, które ułatwia Wam na pewno trzymanie, mocne wzmocnienia, bardziej elastyczne na rogach. Jest dostęp do rysika i ciekawą rzeczą jest to, co widzicie tutaj wszędzie dookoła. Jakby takie małe mikro poduszki powietrzne, które chronią nam telefon w przypadku upadku. One się przyklejają, zostaje tam powietrze, więc w przypadku uderzenia absorbują tą siłę, która, że tak powiem, się wtedy wy-, wyindukuje w urządzeniu, czy też się stworzy. No wiadomo, mechanika, pan Newton, te sprawy, przyciąganie, więc spoko opcja. Przyciski zaraz Wam sprawdzę. Wnętrze matowe, to jest akurat też, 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 też plastikowe. Materiał pewnie jest tutaj tak naprawdę główny polikarbon. Jeżeli chodzi o, o kwestię z tego, z czego to jest zrobione, jest jeszcze też T P E, no, czyli rodzaje plastiku, podobnych rzeczy. Dobra, wrzućmy go na smartfon, zobaczmy, jak wygląda na S dwadzieścia dwa Ultra. Nie da się ukryć, że trzeba go dosyć mocno wcisnąć, no ale zaczniemy sobie od samego tyłu. Ochrona aparatów jest, no jest to trochę podniesione, gdzieś tak z milimetr niecały, coś koło tego, więc są chronione soczewki. Szkoda, że nie ma pojedynczej każdej soczewki chronionej dookoła. Tak to tutaj sobie wygląda. Jest logo Specka jeszcze odnośnie rzeczy. Dostęp do portów jest jak najbardziej ok, tutaj wszystko się zgadza. Bardzo łatwe wyjęcie rysika, więc no tutaj bezproblemowo wystarczy, że zahaczycie tylko waszym pazurkiem, rysik wychodzi i jak chodzą przyciski. No nie są jakieś tak idealne, łatwe do przyciśnięcia. Trzeba użyć trochę siły moim zdaniem, więc tak to tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o ochronę ekranu, dół podniesiony dobrze, góra podniesiona mocno. Te krawędzie mogłyby być moim zdaniem troszeczkę bardziej podniesione, bo są praktycznie na równi z ekranem, prawie że założycie jakieś szkło i takie najgorsze uderzenia, jakie są w tych ekranach zagiętych, czyli pod kątem rozwalają go, więc tu mogło być jeszcze troszeczkę wyżej moim zdaniem. Jest też dobre wycięcie na głośnik górny, który tutaj jak najbardziej nie będzie blokowany przez to etui. Jeżeli chodzi o wycięcie i wycyrklowanie dziurki na mikrofon, jak najbardziej dobre. Cóż, sprawdźmy jeszcze możliwości ładowania indukcyjnego. Najprostsza jaka jest ładowarka, przykładamy, rozpoczyna się proces ładowania, więc nie przeszkadza w ładowaniu indukcyjnym. O tyle to bardzo dobrze. Myślę, że jeżeli najtańsza z możliwych na rynku jakiś X-Bit działa, no to tutaj też bezproblemowo pewnie innymi sobie naładujecie. No fajnie to trzyma się w dłoni. Fakt, telefon troszeczkę więcej waży, już mając te etui na sobie, gdyż szczerze mówiąc, no, no czuć, sama S dwadzieścia dwa Ultra jest ciężka, a dodatkowo czuć jeszcze, jeszcze na nim etui, więc no wiadomo, jakoś to musi być. Też ważna sprawa, którą ja zwracam uwagę, ja często trzymam telefon w taki otóż to sposób, czyli mój mały palec tutaj zawsze podpiera, jak coś robię i jak dłużej się bawię na tym telefonie, to zawsze te miejsca odciskują się na tym palcu. A tu fajnie, że macie całą płaską część, gdzie, gdzie możecie sobie spokojnie podłożyć ten palec, nie, nie wpada później jakoś dziwnie. No nie wiem, czy ktoś wie, o co chodzi, ale jak, jak za długo siedzę i coś robię na telefonie, no to później czuję jakieś odciśnięcia od, od dołu trzymania, a tak to spoko. No i no, na pewno dobre są te tutaj e, prążkowania, bo naprawdę to polepsza grip i trzymanie tego telefonu. Nie jest on śliski, a dzięki temu nie wypadnie wam na pewno szybko z głowy. No i otóż tak wygląda Speck Presidio dwa Grip. Gdzie go dorwać? Linki macie na dole oczywiście. Etui ładne, zgrabne. Kolor szary z czarnym pasuje, chociaż gdyby było jeszcze bardziej czarne, ja bym się nie obraził. Tyle. Oczywiście niedługo kolejne materiały. No i cóż, na dzisiaj tyle. Presidio Grip, Presidio. Kurczę, jak to się czyta, to nie wiem, szczerze mówiąc. Ale Presidio dwa Grip dla Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!